Nowa grafika i muzyka. Nowy garaż i 30 map. Stare zostaje tylko jedno. Minimalne wymagania sprzętowe. Więcej o tym już za chwilę w przeglądzie aktualizacji 1.0. Ogrom zmian czuć już w garażu. Zamiast starego, przytulnego, ale małego garażu, pojawił się nowy, zupełnie inny. Coś takiego, aż trudno nazwać garażem. To miejsce inspiruje do wielkich osiągnięć i wspaniałych zwycięstw. Stary, dobry Big World ponad 8 lat dzielnie służył grze. Dzisiaj ustępuje on miejsca nowemu silnikowi graficznemu Core, który firma Wargaming opracowała samodzielnie. Razem z nim w świecie czołków pojawi się nowe oświetlenie, cienie, niebo, nowa woda i ukształtowanie terenu. Przerobiona zostanie cała roślinność i mnóstwo obiektów znajdujących się na mapach. Najnowsze technologie pozwoliły wprowadzić do gry efekty wizualne, które oszałamiają realizmem. Interakcje między maszynami i obiektami otoczenia zostały wyniesione na nowy poziom. Wystarczy spojrzeć na efekty strzału. Technologia Havoc Destruction pozwoliła zmienić podejście do systemu zniszczeń w grze. W przyszłości liczba zniszczalnych obiektów będzie się zwiększać. Nowy silnik sprawił, że mapy są prawie nieograniczone. Ale najważniejsze jest to, że minimalne wymagania systemowe nie ulegną przy tym zmianie. Jeśli wasz komputer pozwalał grać w czołgi ze starą grafiką, to prawie na pewno będziecie mogli uruchomić na nim grę z nową. Podczas pierwszego uruchomienia gry włączy się automatyczna konfiguracja ustawień. System wybierze maksymalną jakość grafiki map, przy której wyświetlana będzie komfortowa liczba klatek. A jeśli to okaże się niewystarczające, ustawienia będzie można potem zmienić ręcznie. Na naszym kanale ukaże się także specjalny film opowiadający o tym, jak najlepiej dopasować ustawienia do waszego sprzętu. Link znajdziecie w opisie. Oprócz tego, w najbliższym czasie udostępnimy specjalny program ConfigTuner, który pozwoli zwiększyć liczbę klatek. Na sekundę przy jak najmniejszej redukcji efektów graficznych. Trzymajcie rękę na pulsie i śledźcie nasz oficjalny portal. W wersji 1.0 pojawi się 29 znanych wszystkim map w wersji HD. Pojawi się również pierwsza mapa w grze, Karelia. Jest też zachwycająca górskimi pejzażami przełęcz i lubiany przez wielu Nebelburg. Koło podbiegunowe zmieniło się nie tylko wyglądem, ale i nazwą. Teraz mapa nazywa się Linia Mannerheima, wraca zupełnie przeprojektowana mapa Overlord. W każdym miejscu dostrzeżecie zmiany. W niektórych zmieniła się roślinność, w innych znalazły się głazy, a gdzie-niegdzie zmienił się teren. Z punktu widzenia rozgrywki największe modyfikacje dotknęły Ruinbergu, Stepu, Fiordów, Zatoki Rybackiej i Erlenbergu. Wcześniej na Ruinbergu drużyna ulokowana na górze mogła spokojnie z zakrzaków ostrzeliwać główną drogę miasta, a rywale nic nie mogli na to poradzić. Teraz dolna drużyna otrzymała pozycje, które to rekompensują. Na stepie znacznie przeprojektowano oba skrzydła. Teraz jest tam więcej osłon i miejsc dla walki pozycyjnej, co umożliwi drużynom lepsze prowadzenie ataku i obronę. Fiordy stały się znacznie bardziej malownicze, ale nie to jest najważniejsze. Poważnie zmieniła się góra na środku mapy i drogi dojazdu do niej. W mieście ubyło nieco drzew, a ulice stały się bardziej przestronne i jaśniejsze. W Zatoce Rybackiej najważniejsze zmiany dotyczą pierwszej, drugiej linii, gdzie teren został mocno przemodelowany. Teraz wygodniej jest tam grać maszynami z małym kątem opuszczania działa. Oprócz tego zmieniła się też środkowa strefa i łatwiej będzie z niej wykrywać wrogów. Pojawiło się też więcej wolnej przestrzeni. Poważne zmiany przeszedł też Erlenburg, gdzie zabudowa na środku mapy uległa znacznemu zagęszczeniu. Teraz znacznie trudniej jest ostrzeliwać te strefy z dystansu. Góry na skrzydłach stały się nieco bardziej płaskie i równocześnie przybyło roślinności. Jedną z głównych zmian jest rzeka, przez którą można teraz się przeprawić w niemal dowolnym miejscu. Twórcy gry doskonale zdają sobie sprawę ze znaczenia balansu na każdej mapie i nieustannie analizują statystyki. Czytają komentarze na forum i stale wprowadzają poprawki. Aktualizacja 1.0 nie zakończy prac nad mapami. Do puli map zimowych trafi jeszcze jedna nowa mapa Lodowiec. Powiedzieć, że jest klimatyczna, to za mało. To trzeba zobaczyć na własne oczy. Mapa przenosi graczy w pobliże koła podbiegunowego. A walki toczyć się będą pośród ośnieżonych i niedostępnych skał, w środku prawdziwego cmentarza ogromnych i zachwycających rozmiarami statków. Sporą część mapy stanowi tafla lodu, a w niektórych miejscach najcięższe maszyny mogą nawet wpaść do wody. Na początku najlepiej jeździć ostrożnie i dobrze nauczyć się mapy. Wraz z aktualizacją 1.0 pojawi się dobry powód, aby nieco podkręcić muzykę. Każda mapa posiada teraz swój własny, wyjątkowy podkład muzyczny. To nie tylko 30 melodii, lecz coś większego i bardziej złożonego. Każda z melodii wprowadza graczy w atmosferę mapy, dla której została nagrana, a dodatkowo melodie te rozwijają się w zależności od wydarzeń na placu boju. O muzyce możemy długo opowiadać, ale najlepiej posłuchać jej samemu. Aktualizacja 1.0. To początek nowej drogi. Wiele już zrobiliśmy, ale przed nami jeszcze mnóstwo ciekawych nowości. Już wkrótce kolejne wieści. Powodzenia w walce!